Ketuvim, Pisma, Shir Hashirim, Treny, Pieśń nad Pieśniami, rozdział 3, 1. Jam ten mąż, którym nędzę widział pod biczem zagniewania jego. 2. Mnie on poprowadził i zawiódł w mrok bez światła. 3. Przeciw mnie to się odwrócił i zwraca rękę swoją ustawicznie. 4. Starł ciało i skórę moją, pogruchotał kości moje. 5. Obudował mnie i ogarnął jadem i strapieniem. 6. W ciemnościach mnie osadził, jak od wieku zmarłych. 7. Zagrodził mnie bez wyjścia, obciążył kajdany moje. 8. Choć krzyczę i wołam, tamuje on modlitwę moją. 9. Zagrodził drogi moje ciosem, ścieżki moje wywrócił. 10. Niedźwiedziem czatującym stał się dla mnie, lwem przyczajonym w ostępie. 11. Drogi moje pokrzywił i poszarpał mnie, w strętwienie mnie wprawił. 12. Napiął łuk swój i postawił mnie jako cel dla strzały. 13. Wbił w nerki moje dzieci kołczana swojego. 14. Pośmiewiskiem się stałem ludom wszystkim, przedmiotem pieśni ich ustawicznie. 15. Nasycił mnie goryczami, napoił piołunem. 16. Wykruszył krzemieniem zęby moje, podeptał mnie w prochu. 17. Oddaliłeś od pokoju duszę moją, zapomniałem o szczęściu. 18. I rzekłem, znikła żywotna siła moja i nadzieja moja od Jahwe. 19. Wspomnij na nędzę i tułactwo moje, na piołun i truciznę. 20. Pamięta, o pamięta, a pognębiona we mnie dusza moja.
20. To wezmę do serca mojego i dlatego ufać będę. 22. Łaski to, Jahwe, żeśmy nie zginęli jeszcze, bo nie wyczerpnęło się miłosierdzie Jego. 23. Wznawiają się z każdym porankiem wielką niezawodność Twoja. 24. Udziałem moim, Jahwe, rzecze dusza moja, przeto ufam Mu. 25. Dobrotliwy Jahwe dla polegających na Nim, dla duszy, która Go szuka. 26. Dobrze w milczeniu czekać na pomoc Jahwe. 27. Dobrze człowiekowi dźwigać jarzmo w młodości swojej. 28. Niechaj siedzi samotnie i milczy, gdy go obarczył. 29. Niechaj położy na prochu usta swoje, może jest jeszcze nadzieja. 30. Niechaj nadstawi lice uderzającemu go, niechaj nasyca się hańbą. 31. Albowiem na wieki odtrąca Adonai. 32. Bo jeśli zasmucił, zmiłuje się znowu wedle pełni łaski swojej. 33. Albowiem nie serca swego trapi i zasmuca synów ludzkich. 34. Gdy się gnębi pod stopami wszystkich więźniów ziemi. 35. Gdy się uchyla prawo człowieka przed obliczem Najwyższego. 36. Gdy się wykrzywia spór czyjkolwiek, czyżby nie widział tego Jahwe? 37. Któż to wyrzekł, a spełniło się, jeśli tego Adonai nie rozkazał? 38. I zali nie wychodzi z ust Adonai zarówno złe, jak dobre? 39. Czemu utyskuje człowiek, dopóki żyje? Mąż cierpiący za grzechy swoje. 40. Rozważmy drogi nasze, a zbadajmy je, a nawróćmy się do Jahwe.
41. Podnieśmy serce, nie ręce nasze do Elohim na niebie. 42. Myśmy wykroczyli i byli przekorni. Tyś nie wybaczył. 43. Okryłeś się gniewem, a ścigałeś nas, zabiłeś bez litości. 44. Przesłoniłeś się chmurą, że nie przenikła modlitwa. 45. Pomiotem i przedmiotem wstrętu uczyniłeś nas pośród ludów. 46. Rozwierali na nas usta wszystkich wrogowie nasi. 47. Trwoga i grób były udziałem naszym, spustoszenie i zniszczenie. 48. Potoki wód wylewa oko moje nad pogromem córy ludu mojego. 49. Oko moje wycieka, a nie ustawa, bo nie znajduje wytchnienia. 50. Póki nie spojrzy, a wejrzy Jahwe z nieba. 50. Oka mojego łza dręczy duszę moją z powodu wszystkich cór ludu mojego. 52. Ścigali, ścigali mnie, niby ptaka wrogowie moi bez przyczyny. 53. Zadławili w grobie życie moje i zatoczyli kamień na mnie. 54. Wezbrały wody nad głową moją, mniemałem, żem zginął. 55. Wzywałem imienia Twego, Jahwe, z grobu najgłębszego. 56. Usłyszałeś głos mój, nie ukrywaj ucha Twojego od westchnień i krzyku mojego. 57. Dnia, którego Cię wołał, byłeś bliskim, rzekłeś, nie obawiaj się. 57. Wiodłeś, Adonai, sprawę duszy mojej, wybawiłeś życie moje. 59. Wejrzałeś, Jahwe, na krzywdę moją, uczyń mi sprawiedliwość. 60. Widziałeś całą ich zawziętość, wszystkie ich zamysły przeciw mnie. 61. Słyszałeś obelgi ich, Jahwe, wszystkie ich plany przeciw mnie. 62. Mowy przeciwników ust moich.
I ustawicznie knowania ich przeciw mnie. 63. Gdy siadają i gdy wstawają, patrz, jam przedmiotem ich pieśni. 64. Oddasz im zapłatę, Jahwe, wedle dzieła rąk ich. 65. Dasz im zamroczenie serca, przekleństwo Twoje na nich. 66. Będziesz ich ścigał w gniewie i wytępisz ich spod nieba. O Jahwe.